Czy wiecie, że w Mandorii krążą niesamowite legendy, przysłowia i powiedzonka? Dzisiaj ujawnimy Wam kilka z nich. Przygotujcie się na historie, które przekazywane są przez Mandorian z pokolenia na pokolenie. A może któreś okażą się prawdą? Sprawdźmy. Kupcy w Mandorii twierdzą, że jeśli Fretka ukradnie towar ze straganu, to znaczy, że handel pójdzie świetnie. Bo Raskal, sprytny mandoriański złodziejaszek, bierze tylko to, co najlepsze. Więc jeśli zobaczycie, że jakaś rzecz trafiła na wyspę Fretek, to znak, że chyba warto ją kupić. Mandoriańskie dzieci zawsze oglądają się przez ramię, gdy widzą gargulce. Dlaczego? Bo legenda mówi, że jeśli ktoś jest niegrzeczny, gargulce mogą się ożywić i zabrać go ze sobą. Dlatego chyba lepiej być grzecznym, co? <laughs> Mówi się, że symbole rozsiane po całym mieście prowadzą do skarbu Złotego Pawia. Trzeba je tylko odczytać. Kto wie, może komuś się uda. A może to tylko stara legenda? Niektórzy mówią, że pod dybami ukryta jest studnia prowadząca do podmorskich jaskiń. I że nocą słychać tu głosy skazańców, którzy mówią o skarbach. Pewien kupiec słyszał je i nagle stał się bardzo bogaty. Przypadek? Może, ale ja bym na wszelki wypadek posłuchała. Mandorianie powiadają, że jeśli jesteś wyjątkowo bystry, silny, no i oczywiście grzeczny, to możesz spotkać Złotego Pawia. A jeśli cię polubi, może nawet podarować ci coś niezwykłego. Ale uwaga, jeśli go urazisz, może sprowadzić na ciebie pecha. Ktoś go kiedyś widział? Handluj, handluj, a skarb ci sam wyrośnie. Gwar na ulicach to albo zyski, albo kłopoty. Nie samym śledziem człowiek żyje. Jak się klient śpieszy, to się mieszek cieszy. Mandoria to nie tylko atrakcje, to także niesamowite legendy i opowieści. Które przysłowia podobały Wam się najbardziej? A może znacie jakieś inne powiedzonka mandoriańskie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i dzwoneczku, żeby być z nami na bieżąco. Do zobaczenia!